Dacie wiarę, że w Polsce istnieje takie słowo jak kokosić się? Jest to dokładnie regionalizm o znaczeniu układać się, szukać pozycji, na przykład podczas spania. Jak się okazuje, jest mnóstwo komentarzy od osób, dla których jest to całkowicie normalne słowo. W szczególności mówimy tutaj o mieszkańcach południowej Polski, takie województwa jak podkarpackie, małopolskie, tutaj najczęściej to słowo występuje, ale także w województwie lubelskim jest całkiem powszechne, więc ja powiem wam, że to podwójnie mnie zadziwiło, bo ja przedtem takiego słowa nigdy nie słyszałem. Jednakże nadzieję mam, że słyszałeś, że ja nauczycielem geografii nie jestem, ale mam nadzieję, że dzisiaj wspólnie nauczymy się czegoś ciekawego. Mapa, którą widzicie, przedstawia miejsca urodzenia Polaków, którzy mają swój artykuł w Wikipedii. Mapa taka jak ta dobrze obrazuje, jak silny wpływ mieli Polacy i przede wszystkim jak dużo z nich urodziło się także poza terenami Rzeczypospolitej Polskiej, no przynajmniej w dzisiejszych realiach, bo wiadomo, że w przeszłości różnie to wyglądało, tak jak widzimy chociażby w przypadku zachodniej Ukrainy, gdzie również takich Polaków jest mnóstwo, ale w latach, w których żyli, ta część tego państwa mogła należeć do Polski, więc też możemy na to trochę inaczej patrzeć. Jednakże jak sobie spojrzymy na te wszystkie kraje blisko nas, to praktycznie w każdym było po kilku takich Polaków, także myślę, że jest to naprawdę dość duży powód do dumy, szczególnie tutaj Ukraina, Rosja sporo, Białoruś, no ale to z przyczyn oczywistych. Taka ciekawostka, że tutaj te kraje południowe mają nie aż tak dużo, Rumunia dość mało, Węgry, Chorwacja, Francja ma już za to więcej, Niemcy, ale przede wszystkim, jeżeli dobrze teraz zwróciłem uwagę, to w Serbii urodził się tylko jeden Polak, który ma artykuł na Wikipedii, więc chyba aż muszę spojrzeć, kim on był. Udało mi się dotrzeć do tej informacji. Tym Polakiem był Sławomir Górzyński, urodzony w Belgradzie, polski historyk, heraldyk, wydawca, współautor i współredaktor serii Ziemianie Polscy XX wieku. Od 1989 roku redaktor naczelny Biuletynu Polskiego Towarzystwa Heraldycznego. Także ja nigdy wcześniej o tym panu nie słyszałem, ale naprawdę fajne osiągnięcia. A ja swoją drogą zapraszam Was na mojego Discorda geograficzno-geoguesserowego, link w opisie. Nie wiem, czy widzieliście, ale na jednym z ostatnich shortów analizowałem sobie mapę, w jakim wieku młodzi ludzie w krajach europejskich wyprowadzają się od rodziców. Więc powiem wam szczerze, że mam jeszcze jedną ciekawszą mapę, ale tylko na szybko chcę wam tutaj zaznaczyć. Najpóźniej wyprowadzają się mieszkańcy Czarnogóry, bo średni wiek to około 33 lat, natomiast najwcześniej mieszkańcy Finlandii, bo jest to zaledwie 21 lat. Jeszcze ciekawiej wygląda mapa ukazująca młodych ludzi w przedziale 25 do 34 lat, którzy wciąż żyją ze swoimi rodzicami. Jak to wygląda pod względem procentowym? To jest taki wiek, gdzie ludzie starają się wyprowadzać, już mają jakieś małe oszczędności chociaż, Więc jest to najlepszy wiek teoretycznie na wyprowadzkę. Jednakże w Polsce jest to wynik bardzo wysoki, bo aż 43% osób w tym przedziale wiekowym żyje ze swoimi rodzicami. Inaczej to kompletnie wygląda w państwach nordyckich. Dania to jest zaledwie 1,8%, wynik abstrakcyjnie niski. Tak samo Norwegia, Szwecja, Finlandia również to są bardzo małe wyniki. Gorzej to wygląda w państwach bałkańskich, ale co ciekawe, najgorzej wygląda w Słowacji, ponieważ tutaj jest to aż prawie 60%, 56,6%. No, wynik aż można powiedzieć absurdalny. Bardzo interesująca mapa ukazująca, jak powiedzieć imię Jan w innych państwach Europy. I tak szczerze wam powiem, ja nawet nie wiedziałem, że Iwan jest z wschodnią odpowiedzią na imię Jan. Jakoś nigdy mi to nie przyszło do głowy. Iwan, Jan, a to praktycznie to samo. No dobrze, mamy tutaj oczywiście Johan. Tutaj Johan, myślę, że większość z was kojarzy, bo chociażby piłkarze jak Johan Cruyff kiedyś byli. Ciekawe jest tutaj bardzo Turcja i imię, którego boję się wymówić, bo na pewno wymówię to źle, jak doskonale wiecie. Ale zwróćcie uwagę tutaj na Walię i imię Ewan. Jak się okazuje, jest to również odpowiedź na imię Jan. Tego nie wiedziałem tak szczerze, bo John okej, no John to jest tak spoko, każdy raczej wie, że John to Jan, ale Ewan? Okej, tutaj Walia mnie dość mocno zaskoczyła, tak samo jak Iwan. Giovanni we Włoszech, o proszę. Giovanni też jest odpowiedzią na imię Jan. Ha! Joao, o, Joao Felix również tutaj się pojawia. Bardzo ciekawe wariancje takiego prostego imienia. Jak to wygląda pod względem procentowym w Europie, jeżeli chodzi o urodzenia dzieci poza małżeństwem? W sensie, czyli dwójka osób nie jest po prostu w związku małżeńskim, ale na świat przyszło ich dziecko. I powiem wam szczerze, że te wyniki są naprawdę duże i moim zdaniem będą jeszcze większe wraz z napływem przyszłych lat. W Polsce jest to wciąż bardzo mały wynik, którym jestem szczerze dość mocno zaskoczony. Wiem, że to już są troszeczkę starsze informacje, bo chociażby Rosja to jest 2018 rok, jeżeli chodzi o to. Natomiast jeżeli chodzi o resztę, to 2023, no to w sumie nie jest aż tak źle. Natomiast Polska 26,4%, całkiem niski wynik. Ja bym powiedział, ja szczerze myślałem, że jest to zdecydowanie więcej. Niemcy 33%, no Francja to jest w ogóle gigantyczny wynik, bo to 62%, chociaż i tak jest to nic w przypadku takiej na przykład Islandii, gdzie jest to prawie 70%. Natomiast jeżeli chodzi o te, dajmy na to, lepsze wartości, chociaż ja nie jestem od moralizowania, jednakże tak zawsze się mówiło. Kiedyś to było bardziej postrzegane jako taki wstyd, przynajmniej w Polsce mam wrażenie. Obecnie wydaje mi się, że już ludzie tak na to nie patrzą. Natomiast Turcja to zaledwie 2,8%, bardzo mały wynik. Tak samo jak w państwach bałkańskich, bo tutaj Północna Macedonia 13%, w sumie Grecja 13,8%, no Bułgaria 60%, to jest jakoś bardzo dużo.
Natomiast pewnie jeszcze ta statystyka jest niższa w krajach takich jak Albania, Czarnogóra, Bośnia, chociaż tutaj nie ma co do tego jasnych statystyk. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak silny jest polski paszport w 2025 roku? Bo jak spojrzymy sobie generalnie na najsilniejsze paszporty w 2025 roku, no to tutaj królują wszystkie państwa europejskie, Norwegia, Holandia, Luksemburg, Belgia, Austria, no praktycznie są same kraje europejskie, ale co najlepsze, jeżeli chodzi o te top 3 najlepsze, to nie ma żadnego kraju z Europy. I to jest właśnie bardzo interesujące, chociażby z faktu takiego, że Singapur wygrywa to zestawienie już po raz chyba 8 czy 9 z rzędu. Jest to obecnie najsilniejszy paszport, jaki można mieć, uprawnia do wjechania aż do 193 krajów. No, jest to po prostu wynik kolosalny. Poza tym bardzo wysoko znajduje się Japonia oraz Korea Południowa, więc tutaj są to trzy państwa z Azji. Więc tak samo sprawdziłem sobie, jak to wygląda z najsłabszymi paszportami świata. No i tutaj przede wszystkim jest dużo krajów z Azji również i tutaj mamy takie przykłady jak Iran, Sri Lanka, Sudan, Erytrea, Korea Północna, no czyli kraje bardzo mocne. Bangladesz, Libia, Palestyna, Nepal, Somalia, no i jeżeli chodzi o top 5, to mamy Jemen, Pakistan, Irak, Syria i najgorszy ze wszystkich paszportów, jaki możemy mieć, to jest paszport Afganistanu, bo on pozwala nam wjechać do zaledwie 25 krajów świata, co jest absurdalnie niskim wynikiem. A ja ostatnio zacząłem sobie myśleć o tym, jaki tak właściwie jest najrzadszy paszport, jaki moglibyśmy posiadać. W głowie miałem kraje takie jak chociażby Watykan, z racji tego, że jest to najmniejsze państwo świata, więc najmniej ludzi ma dostęp do tego typu dokumentu, więc stwierdziłem, że no to jest proste, będzie to po prostu Watykan i tyle. Jednakże Watykan nie jest prawidłową odpowiedzią na to pytanie. Więc zacząłem sobie myśleć dalej i w głowie pojawiła mi się opcja Korei Północnej. Tam co prawda żyje bardzo dużo ludzi, aczkolwiek problem jest taki, że większość obywateli nigdy nie zobaczy swojego paszportu na oczy i zarazem nigdy nie opuści Korei Północnej, więc pomyślałem, że może chodzić o ten kraj. Ale również nie jest to dobra odpowiedź. Choć warto tutaj dodać, że paszport Watykanu jest naprawdę blisko, bo obecnie ma go około 800 osób. Jednakże jeżeli chodzi o pierwsze miejsce, to jest to poniżej 500. Moi drodzy, najrzadszy paszport świata należy do zakonu maltańskiego. Jest to jedyny dokument na świecie wydawany przez suwerenny zakon maltański. Zaczynając od podstaw, jest to przede wszystkim katolicki zakon rycerski, który ma olbrzymią historię, wywodzącą się już bezpośrednio ze średniowiecznych bractw i zakonów rycerskich, powstałych przede wszystkim na Bliskim Wschodzie na fali pierwszych wypraw krzyżowych. I co istotne, zakon ten ma nawet swoją własną walutę, Wydaje znaczki pocztowe czy własne tablice rejestracyjne. I ktoś teraz może powiedzieć, że to jest bezwartościowy paszport, w ogóle jakaś durnota, ja też sobie mogę wymyśleć swoje państwo, jakąś tam walutę i tablice rejestracyjne. I tak to jest prawda, ja czy ty możemy sobie zrobić swój własny kraj we własnej głowie, tylko jest taki problem, że chyba nasz kraj nie będzie respektowany przez 113 innych państw. Tak jest, nie przesłyszeliście się i tutaj mówimy o krajach takich jak Włochy, Francja, Niemcy, Rosja czy Argentyna. I co jeszcze z ciekawszych rzeczy, to nie tak dawno prezydent Polski Andrzej Duda spotkał się z najwyższym przedstawicielem zakonu maltańskiego. Także z pełną odpowiedzialnością można powiedzieć, że jest to obecnie najrzadszy paszport świata, który ma ledwie około 500 osób, może nawet trochę mniej. Także prawdopodobnie nic przez dłuższy czas nie przebije takiego wyniku. Co ważne, do zakonu maltańskiego nie można się zapisać, można tylko zostać do niego zaproszonym przez innych członków zakonu. Przedtem trzeba dać im się poznać przez swoją wzorową postawę życiową praktykującego katolika i przez działalność w celach charytatywnych zakonu. No cóż, dziękuję wam pięknie za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnym odcinku.